Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w tym odcinku będziemy grali sobie w Bedwars, ale nie w zwyczajne Bedwars, więc dzisiaj zagramy sobie w Bedwars, ale będę losował wyzwania, no i mam trzy, więc zagramy sobie trzy arenki, tylko losuję, które będzie pierwsze i drugie i trzecie, więc yy, teraz kręcę kołem już i tu w sumie nie widać co jest, ale tu są napisane i gdzieś mam nadzieję, że będzie napisane, a jak nie, to spróbuję się rozczytać z tych małych tych. Dobra, to jest tylko swoja wyspa, czyli jesteśmy tylko na swojej wyspie i nie możemy się z niej ruszać, więc widzimy się już w gierce. Dobra, więc my już jesteśmy, no i co, jesteśmy w, na arence i rusz, nie ruszamy się z wyspy, więc w sumie to może być nudne trochę. <laughs> Nie wiem, jak na pierwszy to trochę słabo, myślę, że będziemy, że bez, bez itemsów, w sensie bez bloków, ale no trudno. Mamy to wylosowane. No i co? Ja w sumie to e, obuduję łóżko, tylko że zrobimy to trochę mocniej niż zazwyczaj to robię. O nie, jak ja tego nienawidzę, jak oni tak to przeciągają, kurczę. Jak ja tego nie lubię. To jest tak asymetryczne, po co oni tak robią w ogóle? Budujemy. To jest już śmieszne, bo to wychodzi poza... <laughs> poza jak gdyby naszą wyspę już. Nasze obudow- obudowa łóżka nasza wychodzi poza wyspę, więc całkiem śmiesznie. Ale dobra. Ma... O, shit. Dobra, nie będę tego niszczył, bo może to jakoś pomoże. Może to jest jakiś pancerz dodatkowy. Więc nie będę tego niszczył, ale... Dobra. Już jesteśmy tutaj. Całość zabudowana. I... I jeszcze szkło, bo chociaż w sumie skoro mam wodę, to nie jest mi potrzebne szkło, co nie? Jakie są jeszcze tutaj bloki? No jest niby ten obsydian, ale on cztery szmaragdy kosztuje. I poza tym jak ktoś ma już kilof kupiony, żeby zniszczyć na przykład to, to obsydian też mu raczej dużo nie, nie ten, nie przeszkodzi. Jeszcze jeden, jedno złoto i okej, mamy już to. Jeszcze trochę tego kupię. Okej. Czyli bloczek jeszcze jeden niżej. Nie, no zniszczę tutaj, żeby trudniej było to zabudować. Myślę, że ty... Okej, czekajcie, bo tutaj jakiś niebieski do mnie idzie. O, się spadłem. Najgorzej.
Dobra, zabity gościu, nice i nie zdołał zabudować mojej wody. Jaki głupek. Dobra, czyli się udało. Mniej więcej z tego by to wynikało. To by z tego wynikało, raczej chciałem powiedzieć. Dobra, zniszczone i... Kurczę, czemu się tak dużo tutaj buduje? Dobra, zniszczę to jeszcze. Chociaż to dużo trwa, jak nie stoję na bloku żadnym. Ale tru... Dobra, zabijmy gościa. O nie, o nie, zginąłem. I nikogo nie zabiłem przy okazji. Jezu, ale słabo. Eee, dobra, weź mi jakiś mieczyk, jakikolwiek. Ja! Czemu go do mnie popkaliście na mnie, w sensie? Dobra. Yy, należałoby to tak zabudować, że... Kto to zniszczył? Czy to jakiś czerwony serio zniszczył? Jaki debil, kurczę, no przecież to pomaga. A, a nie, dobra. To jednak nie był czerwony. A jednak był zielony. Shit, walnął mnie. Eee, ale czemu tu tak dużo dymu, kurczę? Ty, co? Co? A bo to nie... O Boże, to był niebieski, ja myślałem, że jestem niebieski. A ja byłem czerwony. O Boże, o Chryste, nie udało mi się. No trudno, które miejsce? A, nie było pokazane. Yy, a nie, drugie miejsce, dobra, mamy drugie miejsce tutaj, ja na drugim miejscu. No dobra, to teraz lecimy do kolejnego wyzwania. Yy, no, widzimy się na yy, tym kole fortuny, czy jak to tam się nazywa. Dobra, teraz zwiększa, albo nie wiem, dobra, zwiększam sobie. Yy, I co, teraz usunąłem, teraz jest pół na pół, co możemy mieć. Tylko początkowe itemy, o Boże, czyli najlepsze na koniec, yy, więc widzimy się w gierce. Okej, nie otrzymałem nagrywania i yy, w sumie to wy nic nie stracicie, bo ja zaraz ten, tylko chciałem wam tak powiedzieć, że w sumie to nie odpozowałem nagrania i trochę słabo. Yy, no, bo już nagrałem to bez itemsów i tak dalej. W sumie to cały odcinek już nagrałem, tylko że nie zdążyłem odpozować nagrania. Ale no, muszę nagrać jeszcze raz, więc widzimy się na arence już, no, czy coś. Dobra, już jesteśmy, teraz na pewno jest odpozowane nagranie, e, więc jest git. No i co, jesteśmy już i teraz możemy korzystać tylko z początkowych itemków, e, więc będę korzystał tylko z początkowych itemków, ale buduję się na środek. Jeśli z początkowych chodzi o to, żeby na przykład mieczyka sobie nie kupować lepszego albo zbroi lepszej nie kupować. E, więc teraz mamy trochę utrudnione zadanie, bo ja wcześniej jak to nagrywałem, to No, były osobne wyspy z diamentami i ze szmaragdami, nie, nie połączone ze środkiem. E, więc to było o wiele łatwiejsze, bo moją taktyką było, żeby sobie zbierać diamenty na to, żeby mieć ulepszenia po prostu na miecz, mimo iż jest początkowy, to żeby więcej zadawał, co nie? No i to było mądre, tylko że... A, jestem zielony. <laughs> Już chciałem żółtemu pomagać, tak szczerze, bo nie pamiętałem, kim jestem. Ale żółty sobie po... Nie, mój sobie poradził, zielony sobie poradził. To dobrze. Eee, daj mi, daj mi, daj mi diament, daj mi diament, daj mi diament. Dzięki, nawet pięć. To się nie pięć mi dało, tylko dwa mi dało, ale, ale pięć już mam, więc całkiem spoko. Dobra, nie wiem komu to tłumaczę, bo wy jesteście dosyć mądrzy i umiecie sobie dodawać chyba do pięciu. Tak myślę przynajmniej. Dobra, schowam to sobie, bo to mi się może przydać. I tak, dobrze. Kupiłem sobie właśnie, żeby miecz więcej zadawał obrażeń. Jeśli nie macie oczu, to wam powiem, że właśnie tak zrobiłem. Yy, dobra. No i co? Bijemy się, kurczę. Gościu też ma początkowe itemy, tylko że jeszcze nie ma ulepszone nic. I gościu dostał ode mnie niezły wpiernicz, że tak powiem. Yy, bo nawet mi nie zadał jednego hita. Nie, jeden mi chociaż zadał, chyba. Tak myślę, ale coś mi dobrze idzie. Dobrze mi coś idzie to P V P, tak szczerze teraz. Nie spodziewałem się tego. Ale zaraz mamy już na yy, ulepszenie. A, już wcześniej miałem. Mamy na ulepszenie na ten. Na zbroję. I w sumie to jeszcze dwa diamenciki byśmy mieli na ulepszenie na drugą zbroję. W sensie na zbroję, ale ulepszenie razy dwa. Tylko nie mam jeszcze dwóch diamentów, ale zaraz będę miał chyba, co? Tak myślę przynajmniej. Oby. O, shit, gościu ma lepszy mieczyk. No i mnie zabił. Przewaga mieczyka. Dobra, e, trudno. E, kupię sobie trochę to, trochę to.
Co?
Tak, żeby się tylko nie zapomnieć. I nie kupić jakiegoś miecza lepszego czy coś. To by było trochę słabe. Okej, dwóch sobie gościu pokonał. Tutaj próbowali zrobić mur. Ale coś im nie wyszło chyba. O, shit! Dobra, dobra, dobra. Yy, lecimy jeszcze raz. Kurczę, zabili mnie. I nie do tej skrzynki chyba moje rzeczy. Najgorzej. A ja potrzebuję diamenty. Dobra, cześć. Yy, I kupuję sobie właśnie Eee, trochę tutaj pancerza. Ta jest, mamy drugi pancerz, ochrona dwa. Nice, nice. Ale wszyscy jeszcze mają łóżka, co mi się trochę nie podoba, więc można by tu po, ponapierać na nich, żeby nam oddali troszkę łóżka jednego. Albo dwa. A nie, czekaj, żółci już nie mają. To całkiem śmieszne. Ale mi bardziej chodziło o niebieskich z tym oddawaniem łóżek. Bo pierwsi mi chcieli... O, zabiłem go, co jest? Miał mało H P chyba. Co? <laughs> Nie mogę przez ten mur głupi przeskoczyć. Nieważne, dobra, trudno. Nie mogę przez mur przeskoczyć. E, to... Nie wiem, po co w sumie to zbudowałem, ale niech będzie. O, shit! Tam to było po prostu do nieba zbudowane, bez niczego w sumie. Czy to w ogóle miało jakiś cel? Ta budowla do nieba? Możliwe. Możliwe, że to było dojście do żółtych. Ale w sumie żółci nie mają łóżka, więc całkiem śmieszne. Dobra. I nie, nieważne, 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 nieważne. Nie wiem, co ja w ogóle robię. Trochę się zamotałem i w sumie no to zabijmy sobie tego gościa może. A, no było tak blisko. Jeden hit i bym go zabił, no. Patrzcie. Ten ma już normalnie diamentowe rzeczy, a ja nie mogę mieć diamentowych rzeczy. Ale mogę mieć za to inne itemy. Wszystkie inne itemy mogę mieć, więc kupię sobie złote jabłko. Tak. Kupię sobie fireball. Okej. I... I... I trochę wełny. I to wszystko, co mogę kupić. To się pewnie jest jakieś parę rzeczy, a, o, ale nie chce mi się myśleć. Dobra, i zjedzmy jabłko od razu, żeby mieć dwa dodatkowe serduszka, żeby łatwiej mi się zabijało. No way, że mi się udało postawić w tym samym momencie, podskoczyliśmy. O, opla i na przykład takiego gościa mi się o wiele łatwiej zabija, ale, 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 ale mamy dla kogoś prezencik, tylko ktoś musi się tu mi pojawić z mojej drużyny. O, cześć gościu, masz. I masz jeszcze takie rzeczy i takie i ja lecę tam do nich.
A few moments later.
E, łóżko niebieskie zostało zniszczone. Tak jest. Ale nice. Teraz tylko my mamy łóżko, a oni nie mają. Lamusy. Dobra. Skoro tylko my mamy łóżko, to teraz wszyscy będą chcieli się rzucić na moje łóżko. A tam stoi golem. Jeszcze przez dwadzieścia pięć sekund będzie tam stał. Ja myślę, że ten tutaj niebieski Myślę, że on chciałby poczęstować się moim fireballem. Niestety w niego nie trafiłem, bo się odsunął. Ale no należałoby kogoś zabić. A na przykład takiego pana, takiego ochotnika tutaj by należało zabić, który ma wszystko diamentowe, a ja z drewnianym mieczykiem i skórzaną zbroją gościa zabiłem w całym fioletowym. W sensie diamentowym, co ja gadam? Nawet do swojej wyspy nie mogę przejść normalnie. Dobra, dzięki. Eee, dla gościa ten, a ja nic nie mogę kupić. Eee, dobra, to mi się nie przyda. Trochę tego by mi się przydało i tego. A tak to, to w sumie wywalę wszystko. Eee, bo co by było potrzebne? Kurczę, ej, to będzie długi odcinek. Ej, tylko dlatego, że ta ręka się przeciąga. Najgorzej, a nikt już łóżka nie ma. Dobra, mam nadzieję, że to trafiłem, bo trochę mi się myszka trzęsła, ale... What the hell? Nie wierzę, że mi internet wywaliło. Chyba nie trafiłem, albo mi internet wywaliło, nie wiem. Ale gościa tutaj widzę, jak się rusza normalnie. Dobra, no to ja biegnę z gościem. Najwyżej będzie koniec po prostu. Zasłużony koniec tej arenki. Jak zginę. Będzie w końcu koniec. W końcu koniec? Tak, to niby jest poprawnie powiedziane, ale nie do końca się tak mówi niby. O, shit. Oberwałem. Dobra. A, shit. Nie o to mi chodziło do końca. O, dobra, już myślałem, że to jest dziura. Gdzie on? Dobra, dobra. Nie umiem używać fireballa i się zaciął. Tak jest, zabiję gościa. Zabiję gościa i jakieś itemsy tutaj niby są, ale... Gościu został zabity, zabity i został jeden czerwony. Dobra. Mi tyle wystarczy. Ej, przepraszam jak coś, ale ktoś tam... O, tam jest czerwony. Ej, ktoś strzela mi fajerwerkami, nie wiem, czy to słychać, ale nie powinno być chyba. Powinno mi to wyciszać. Dobra, odbity. Nice! Nie, nice! Nie, przegrałem. Przegrałem.
Dobra, zobaczymy jak tu pójdzie. Z trzeciej osoby normalnie, żebyście mieli, kurczę. Gościu je jabłko, ale umiera chyba. Chyba dostaje bęcki normalnie, tako. Tak jest, dobra. Wygrana, może nie przetrwałem, ale wygrana, więc yy, no, to by było na tyle. Yy, nie, to by nie było na tyle, jeszcze drugi ten odcinek, yy, drugo, trzeci, jaki odcinek, co ja gadam? Yy, miesza mi się wszystko, jeszcze kolejne wyzwanie, ostatnie tym razem, więc widzimy się za chwilę. Dobra, yy, już jestem, jest kolejny dzień tak w ogóle, więc ten. I dzisiaj gramy sobie bez... Yy, gramy sobie bez bloczków teraz, w sensie dzisiaj. Ja dzisiaj w cały czas ten sam odcinek, więc mogę się trochę mylić, ale mam nadzieję, że nie będzie to sprawiało żadnego problemu. Yy, no i co, bez bloczków, czyli ogólnie to ja mam taką taktykę, żeby sobie fireballami latać pomiędzy... A nie, czekajcie, bo miałem iść do, do jednoosobowych. To dogram tą grę i widzimy się za chwilę. <laughs> Dobra, już jesteśmy, no i co, jakieś dziesięć sekund zostało do tego, żeby wystartowała gierka. Yy, no i mamy całkiem spoko mapkę, tak myślę. No i też o wiele lepiej jest, ponieważ e, tutaj jest... Okej, dosłownie gościu jest obok mnie, więc... Tylko ja muszę uzbierać albo trzy złota, albo czterdzieści żelaza, więc to może być trochę ciężkie. Ale mogę sobie wychodzić i sprawdzać. Czyli bez bloczków, czyli niestety łóżka nie mogę obudować. Ja bym zabił sobie tego gościa obok mnie. Okej, mam już trzy. A nie, cztery potrzebuję, dobra, to już szybciej uzbieram na firebola, czyli bezpieczniejszy trochę środek transportu. Tak zwany. Dobra, niech to zadziała. Nie wierzę, no nie wierzę, no. Jakim cudem mnie zabił? Przecież mu miałem zniszczyć łóżko. Ale słabo. Dobrze, to teraz kupuję sobie T N T, czyli trochę mniej bezpieczny środek transportu. I zaraz zobaczycie dlaczego. Jeszcze tu mam jakiś licznik, ale on nie działa. W sensie działa, ale nie do końca, bo jak są dwie sekundy... Co jest? Co tu robi jakiś gościu? Nie wierzę, ty, ale gówniana ręka. Shit, w sensie, no ja wiem, bo na tych pojedynczych są tryhardy takie. No i też szybciej się te łóżka niszczą, ale... Ale że aż tak będzie słabo, to ja nie sądziłem. Ja dawno w pojedynkę sobie nie grałem, tak po prostu.
A, no ale <laughs> trudno, no zagramy sobie jeszcze jedno, żeby nie było, bo to będzie słabe, jak taki fajny challenge'ik będzie tylko w ile? Dwie minuty już, kurczę, yy, przegrałem, więc no, z czego jeszcze tam minutę byłem na innej grze, więc to już w ogóle. Dobra, ale na szczęście nie muszę stać w jednym miejscu i sobie patrzeć, e, ponieważ mi się zbiera i nikt mi inny nie zbierze, tak jak jest, nie jest w czwórkach niestety. Tak jak nie... Co ja powiedziałem? Nie, dobrze wszystko powiedziałem, to dobrze. Gościu się tam zabudował jakoś tym, więc ja jeszcze uzbieram dziesięć sobie na kill off. I teraz idealnie mamy na kill off i na fireballa. Jeszcze mamy na T N T, ale to... Patrzcie. On się zastanawia, co się stało właśnie. Dobra, no i gościu zabity. Tylko problem jest w tym... Kurczę, ale tu poleciało na tym czacie. Yy, że ja idę obronić swoje łóżko. <laughs> W sensie, mógłbym się w sumie zabić, kurczę. Ale dobra, trudno tam. Zróbmy tak. Ej, całkiem mi spoko poszło. A, bez bloków, więc to wydupcamy. Nie moje, nie ruszam. Dobra, okej, kupmy sobie lepszy kilofik. E, shit, niedobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra. Że ja wiem, że to kusi u mnie to łóżko wystawione. Shit. Zabił się? Nie, nie zabił się niestety. Trudno. Shit, co jest? Nie, o Boże, nie wierzę w to. Dobra, tak na szybko wykombinowałem, że możemy zagrać jeszcze raz. Yy, wiem, nie najmądrzejszy pomysł, ale no co, na szybko nie da się nic innego zrobić, więc yy, zbieram tutaj już. Ten czat w ogóle sobie pomniejszę trochę. To jest, no może nie, to jest, teraz jest za mały, ale taki, o, taki będzie gites. Jak oni się tu zabijają cały czas, to lepiej tak. Dobra, zobaczmy, tam jest zielony, ale do zielonego, czy stąd można przelecieć tam? To jest mój problem, że nie umiem jak gdyby odległości zbytnio tymi fireballami. Do czerwonego na pewno można się przelecieć. Tylko bym musiał kupić sobie... Yy, no dobra, kupmy sobie to i na przykład to dwadzieścia żelaza aż kosztuje, Jezu Chryste. Yy, co ja robię w ogóle? Dobra. I kupmy nożyce. To schowajmy. Zróbmy tak.
Czerwony się tam gdzieś buduje. I czerwony nie ma już swojego łóżka. Dobra. Gościu ma lepszy mieczyk, ale osiedł. Internet mi zaczął ścinać. O mój Boże, ale się wystraszyłem. Dobra. I teraz muszę się jakoś stąd przedostać. Tylko bez stawiania bloków. Do siebie polecę już normalnie. W sensie normalnie. Shit. Nie wierzę, że to wszystko będę musiał niszczyć. Ja cię kręcę. Wywalamy te bloki od razu. Tak, o. A, ja mam przez nożyce, jestem jeszcze większym debilem niż myślałem. Dobra. E, wywalmy to. A, no skakuj tu. To sobie schowam w ogóle. E, kupię sobie firebola, to też sobie schowam. Już kupię sobie lepsze ciuszki. E, jeszcze tak, tak, tak. Ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj wszystko. Ja jeszcze mam swoje łóżko, ale z tego, co się zielony buduje, to już chyba raczej niedługo. Więc kupię sobie tutaj jabłko, yy, firebola i... Shit, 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 shit! Nie wierzę, mam mało H P. Ale on ma mniej. Dobrze, zabity. Jezu, patrzcie, ile mam serduszek. Miałem zero, miałem zero, miałem zero. Dobra, zjedzmy sobie jabłko. Dobra. Shit! Nie mam jak tu wejść. Dobra. O, shit, postawiłem jedno. Żeby, ale to żeby wyjść, to... Dobra, nie, inaczej nie mógłbym wyjść, to się nie liczy. Eee... Szybko, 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 szybko. To przez zamieszanie. Dobra, czerwony nie ma łóżka. Ja myślę, że ktoś mnie będzie gonił, a ja tego gościa zos- To jest Ghost? Ja myślę, że to jest golem. Żelazny golem. Ja przywołujący Ghosta. Pomaga bronić twojej ba... Nie! Dobra, wydupcyłem to właśnie w błoto dosłownie. A raczej w przestrzeń powietrzną, czy jak to tam się nazywa. A, aha, czekajcie, bo ja potrzebuję mniej do strzału przecież. Dwa złota są do strzału, ja cię kręcę. A to śmiesznie się złożyło. Dobra, nikt już nie ma łóżka. Nice, to teraz można sobie posnajpić trochę. E, tylko nie umiem zbytnio snajpić tak z łuku. <laughs> I gościu się gdzieś sobie poszedł.
Tam nic nie ma, tam nic nie ma. Tam jest gole, nie golem, tylko lewitujący wieśniak. Um, hmm, hmm, hmm. No mógłbym przejść tu. Ej, w sumie to tak, mógłbym tam przejść. Um, proszę powiedz mi, co mogę kupić. Dwa szmaragdy, to nie. Eee, nie. Mógłbym T N T, ale nie potrzebuję. Rybik cukrowy, czterdzieści żelaza. Dobrze, rybik cukrowy się przyda. Dobra, mam cztery rybiki cukrowe. Trochę jabłek, ale one się nie przydadzą. Raczej. I przepraszam, jeśli byście coś słyszeli, ale mój piesio mi wszedł do pokoju, więc nic na to nie poradzę. Dobra, rybiki cukrowe są spoko, bo można nimi po prostu naspamić za siebie, jak ktoś będzie cię gonił. A, a golem nie jest spoko, bo można go tylko postawić, jak ma się łóżko i tylko przy swojej bazie. Tak też można na przykład. Patrzcie, jak gościu ucieka. Patrzcie, jaki śmieszny gościu. Dobra, zabijcie go, błaga. Nie wierzę. O, pierwsze miejsce, zabiję go! Co jest? Pierwsze miejsce mam. No dobra, no to nie dość, że... Nie dość, że kurczę, rozegrałem dosyć długą tą gierkę, był piętnaście minut, to jeszcze pierwsze miejsce zająłem, więc to jest kurczę konkretne, więc yy, no, jeśli odcinek wam się spodobał, to yy, zostawcie łapkę, subskrypcję, yy, no i co, napiszcie jakiś komentarz czy coś tam, yy, co chcecie, do wyboru, do koloru, proszę bardzo, możecie wszystko praktycznie, yy, więc no, yy, wpadajcie na inne filmiki, no i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko, cześć i pa!